W ubiegłą niedzielę w Jaworskim Ośrodku Kultury można było podziwiać spektakl teatralny pod tytułem Jasełka na wesoło. Przedstawienie przygotowała najmłodsza grupa teatralna działająca w Joku, Ancymonki. Nowatorskie pomysły połączenia elementów nowoczesności i tradycji zachwyciły publiczność i wzbudziły salwę śmiechu. Chwilami przedstawienie zmuszało do refleksji nad życiem i wartościami, którymi powinniśmy się kierować. Młodym artystom dopingowali rodzice oraz babcie i dziadkowie, którym z okazji ich dnia złożono najserdeczniejsze życzenia oraz zadedykowano spektakl.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Zwieńczeniem występu były kolędy w wykonaniu chóru Albertówka.